Cześć, tu Agata. W tym filmie pokażę Wam, jakie wybrać pierwsze układanki dla malucha. Subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Jakie puzzle wybrać dla tych najmniejszych dzieci, żeby były dla nich odpowiednie? Świetnie sprawdzą się takie najprostsze, czyli dwu- i trzyelementowe, które są przeznaczone dla dzieci już w wieku jeden trzy latka. Także zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają w środku. Na łące to doskonały zestaw, przepiękne trzyelementowe puzzle dla, dla dzieci od pierwszego roku życia. O, pokażę Wam dwa elementy, bo niestety nie, nie zdołam tak utrzymać w ręku. Są one kartonowe, twarde, pięknie ilustrowane, matowe, więc wszystko idealnie widać pod każdym kątem. Poszukiwanie, łączenie to nie tylko świetna zabawa, ale także ćwiczenie spostrzegawczości. Oczywiście mamy tutaj mnóstwo elementów, które możemy opisać dziecku, czyli wspieramy aktywne czytanie. Oczywiście ćwiczymy koordynację ręka-oko i oczywiście koncentracji. W takim pakiecie mamy siedem układanek trzyelementowych, no i oczywiście zapoznajemy dziecko ze zwierzętami i roślinami, które spotykamy na łące. Jest to świetny pomysł na prezent i też warto zwrócić uwagę na to, że to pudełko jest niewielkich rozmiarów, doskonale mieści wszystkie te układanki i nie ma tam pustego miejsca, a to jest bardzo ważne, bo dzięki temu nie zajmuje nam mnóstwa, mnóstwo miejsca na półce, na co ja zawsze zwracam uwagę. Także możemy sobie zebrać nawet całą kolekcję i nie zajmuje nam wiele miejsca. Teraz pokażę Wam właśnie tą z liczbami. Układanki dwuelementowe, czyli najprostsze, są oczywiście te puzzle twarde, kartonowe, więc będą odporne na zniszczenia. Zapoznajemy dziecko z warzywami, owocami, ale i liczbami od jednego do dziesięciu. Także dziecko nauczy się rozpoznawać podstawowe warzywa i owoce. Zadaniem maluszka jest odnalezienie i dopasowanie puzli z liczbą, która pasuje do przedstawionej na obrazku ilości.
Podpowiedzią do łączenia są również kolory puzli, więc też możemy tym samym uczyć kolorów. Te układanki zostały wyprodukowane w Polsce, co jest warte podkreślenia. Ja mam jeszcze całą serię w ogóle tych układanek w języku angielskim i są naprawdę rewelacyjne. Moje dziecko bardzo lubi je układać. Także teraz jeszcze powiększyłyśmy kolekcję. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!